Jak zostaje się mistrzem olimpijskim?
No na pewno na to się składa bardzo wiele czynników. Tutaj mówiąc o, o wioślarstwie, o budowaniu osad, czy to dwójka, czwórka, czy, czy, czy ósemka. Oczywiście pozostaje też pływanie na jedynce. Na pewno jest to umiejętność przede wszystkim do zgrania się, dopasowania wzajemnego zawodników na najwyższym poziomie i tutaj bardzo często taką rolę pełni przypadek, czasami, czasami jest to też również szczęście, bo wiadomo, że tą, tą zwycięską osadą mistrzem olimpijskim zostaje właściwie tylko jedna osada. I to jest o tyle trudne, że konkurencja oczywiście, tak jak w wielu dyscyplinach, jest niesamowicie, niesamowicie mocna. My pływamy na właściwie takim samym sprzęcie, także tutaj nie ma problemu, jeśli chodzi o, o jakieś, powiedzmy, różnice sprzętowe, że ktoś pływa na lepszy lub gorszy łódce. Te łódki są właściwie identyczne. Także różnimy się, przygotowanie fizyczne jest też oczywiście już na tym poziomie prawie, można powiedzieć, zbliżone do, do ideału. Tutaj się już niewiele więcej można, niewiele więcej można zrobić. I pozostaje właściwie tylko sprawy techniczne, przygotowanie, opływanie łodzi, takie rzeczy, które można gdzieś tam w nieskończoność poprawiać, szukać tych niuansów. I myślę, że to jest chyba to, na czym, dzięki czemu się wygrywa, i to jest chyba sprawa kluczowa w wioślarstwie.